Kosztuje 5000 i mamy saldo początkowe 3,5, nie? Dobra, możemy płynąć.
Pręty paliwowe nie są włożone, nie wiem czemu.
Moc. Potrzebowali to będę dał plus ten.
Dobra, łatwo. 2 minuty misję robiliśmy.
O.
No i ten szybciutko. Ale za niedługo powinno do ściany dopłynąć, więc już ten.
Dobra, dawaj ją. Ja tu czekam.
Z 80 metrów ciągle on. O, dobra, dobra, będzie, będzie.
Dobra, dawaj ją. Gdzie jest?
Czekaj, ucieka ciągle.
No.
60 metrów, 50, góra, całkiem góra będzie. I coś dużego tu jest. Coś płynie, as duży, duży, duży obiekt płynie.
Widzę, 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 ale nie mogę dosięgnąć go.
Atakują, atakują.
Jest!
Tu, dać pinga, cofam.
Gąbka, gąbka, zejdź. Zejdź na prawej, na prawej, na prawej.
Czekaj, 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 strzelam. Strzelam, bo nie, ty nie wiesz, gdzie ona będzie teraz. Oj.
Atakuje, atakuje nas. Drugie podejście. Dawaj, dobrze. Tutaj, tu jest do naprawy.
Czekaj, bo tamten mogę zabić już. Dobra, idź
Dobra, ja idę naprawiać, ja idę naprawiać.
Tam naprawcie i od razu zamknijcie ten włas w ładowni.
ty.
Tam, gdzie jest ping, zamknijcie od razu ten włas najlepiej.
Mów, jak daleko jest ryba.
Uderzymy, uderzymy, uwaga. Przygotujcie się do uderzenia lekkiego.
Zamknąłem, zamknąłem.
A robi drugie podejście?
Nie, nie robi. Jest chill out na razie, dobra.
Włas się zamknął.
Dobra.
Do naprawy tu jest i tutaj.
Ej, włas się zamknął. Nie, zaciął.
Atakuje nas coś, coś innego podpływa.
Idę, idę, idę.
Jest, leży. Dobra.
Dobra, i...
A to była ta, tylko mi się na radarze ona nie wyśle, no nasz, dobra. Maski tlenowe, pamiętajcie, żeby sobie pobrać.
O, się założyłem. Dobra.
Czekaj, bo teraz ten.
Uj, Kevi!
No bo <laughs> stresujesz się, czekaj. Już, już. Już podpływa. No nie, nie scrolluj mi tego, no nie scrolluj mi gąbka. Ja.
Tu mój!
Nie scrolluj mi tego gąbka.
Jest!
Jest.
Zobacz, ta, i achievement.
Wszystko mamy? Wszystko! Laser.
Laser, dobra.
Dzieło tego Geosa to jest...
Gaussa.
Co?
Gaussa.
Geosa, no.
<laughs> Dobra, to...
Ej, rozpylacz mogę im usunąć. Kurde, ta barotrauma jest fajna, powiem ci.
No jest taka klimacik jest, nie? Że chill outik troszkę.
O. Tylko najlepiej się na pierwszy raz grało, jak pamiętam, jak ja się czułem, jakbym był na tym statku.
Pływam z nim. Przed nami góra w działko prawie górny.
Co jest? Ten? Dobra. Co jest? Są pełzacze. Są, ale nie mam jak ich dosięgnąć.
Ta. Masz jeszcze drugie działko, jak coś pamiętaj. Dobra, cofam się przed nimi, uciekam ci trochę od nich. Dawaj. Energia siadła, prąd, prąd! Nie, zamykaj was. Czekaj, dobra. Niech się zaleje.
Idę, idę, idę naprawić, idę naprawić.
Szybko, szybko. Nie, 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 pierwszy, naprawdę reaktor, reaktor.
O!
Gąbka, reaktor, reaktor.
Czekaj!
Zamknij, zamknij, zamknij.
Żeby się nas nie zalało. Nie otwieraj was, zamykaj ze sobą włazy, pamiętaj. Idę naprawić reaktor, walniemy raczej.
Muszę spawać. Ja nie umiem spawać!
Ja nie umiem tego.
Lagam. O, laga mam, co jest? Sorry.
Zlagowało się, no. Prądu nie ma.
No laga miałem i nie mogłem spawać. No i spaliśmy przez to.
Nie, my spadliśmy, bo reaktor, bo prądu nie było.
Dobra. Aha, dobra.
Już naprawiłem prąd. Prętu nie było, gąbka, wiesz? Prętu. Już idę ogarnąć.
Aha, dobra. Gdzie są dziury? Jakieś poważniejsze. A, z przodu tam, pod twoją kajutą.
Spinguję ci.
No, pod twoją kajutą tam.
To już jest lepsze jakieś.
Dobra.
Dokujemy. Patrz jak perfekcyjnie. A, zalewa nas. Ty bije coś od dołu, nas bije, spadamy!
O, gdzie?
Bije, dół, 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 dół. Ja na działko, idź naprawiać, ja idę na działko.
Pinguj.
Widzę to. Pełzasz jakiś chyba.
Gdzie?
Spadamy.
I walniemy.
Przygotuj maskę, przygotuj maskę. <laughs> Już dokowaliśmy. W ostatnich sekundach na scen. Dobra, jeszcze, żyje jeszcze pełzacz.
A nie dziabniesz go chyba.
Walniemy, walniemy. Ała. Dobra.
Dobra. Kurde, jaką reputację mamy.
Jak to miasto wygląda?
Czekaj.
Czekaj, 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 ja sobie zrobię wstęp. Chodź, chodź, czekaj, wejdź, gdzie jesteś?
Aha, bo...
Chodź, chodź, chodź do naszego statku.
Dobra, wiem.
A, i dopłynęliśmy. Gąbka, gdzie jesteś? Gąbka?
Czapka mi wypadła.
Tu, o, halo, witaj, to dopłynęliśmy, jesteśmy w legendarnym mieście. Słyszałem o nim tylko legendy. <laughs> Chodź.
Ale się cieszę.
Pójdziemy <laughs> to miasto zwiedzić.
Powróciłem.
Wow.
Powróciłem.
Mortiniew, czekaj, content robimy. No, dopłynęliśmy do legendarnego miasta Mortiniew.
Ale się cieszymy.
Jesteśmy w... Czekaj, miasto, czekaj, miasto...
Welcome to pop. Pop.
Skadi? Skadis, miasto Skadis,
Nie, welcome to pop.
Nie, miasto Skadis Cauldron. Dobra, ach, to legendarne miasto.
O, nogę sobie złamałem. Takie legendarne.
Płynęliśmy tu. Jesteśmy w tym legendarnym mieście, ej, to jest chyba największa w ogóle, tak abstrahując już mapa.
Tu jest więzienie.
A widzę chyba ten, o czym mówisz. Jakie to jest miasto legendarne.
Mogę antybiotyk.
Ej, tu jest taki Europa, wielki napis. I planeta.
Aha, bo no właśnie, bo na tej Europie jesteśmy.
Bo tam już byliśmy. A akordeon kupiłeś?
I w barze jestem. I w barze jestem.
Europa!
Nie, nice.
Ej, a to jest w ogóle z tego update'u chyba jednego.
Jesteś tu, o, siema.
Ja siema. Ach, gąbka, gąbka, po tak długiej przygodzie w
No ja się chciałem napić po tak długiej podróży, a tu nie ma co.
końcu trafiliśmy do cywilizowanego miasta.
No ale ja się chciałem teraz napić, nie? A tu nie ma co.
Ej, a możemy tu powinniśmy się zatrudnić, porzucimy te przygody morskie i będziemy tu pracowali.
Chodź się napić najpierw, a nie.
I pomyślę, że za niedługo będziemy musieli sobie stąd odpłynąć. No nie wierzę. Realnie.
O, pralnia.
No.
Gąbka.
O kurczę.
Gąbka. To jest
Uciekam.
Poczekaj. Ja zaraz
Pomocy! Dobra, no, ustawiamy się.
Dobra.
Zrób, wyślij mi coś potem screena.
No ja go od razu wysyłam.
No dobra, super. No to lecimy.
I teraz jeszcze nie wchodźcie na statek, bo robię atmosferę na statku, okej? Jeszcze nie wchodźcie.
Dobra, dobra.
Będzie fajnie na statku, naprawdę.
O.
Spadaj. Aha, ja? Strażnik długo ci się przygląda. Nieważne, zdawało się, że...
Dobra, dawajcie.
O co chodzi? Czekajcie, bo quest jakiś.
Nie, jeszcze nie wchodźcie na statek.
Lepiej że ostrzegać stream. Parę godzin temu mieliśmy incydent bombowy, ty.
No co ty robisz?
Odzyskaj części.
Nie zmieniaj.
Ty, bomba, bomba, bomba!
Co?
Czekaj, dobra. Nie, bo patrz, dostałem event. Kątem oka zauważysz stertę elektroniki. Odzyskaj części. Ku twojemu zaskoczeniu sterta złomu jest podłączona do czasomierza. Obracasz się i widzisz na ekranie 0001. Schowaj się. Upuszczasz bombę i rzucasz się na podłogę, nakrywając głowę rękami. Mijają sekundy, lecz nic się nie dzieje. Ostrożnie wstajesz i ostrzegasz się kurz. Zdaje się, że ta bomba nie wypała. Strażnik wcześniej może się tym zainteresować. Ale jest git. Dobra, idę tego questa oddać. Może dostaniemy jakąś kaskę za to. Siema.
Czy tu... Weź mnie uderz jeszcze, bo mnie uderzył gąbka.
Dostałem podziękowanie, a nic więcej.
A, i to jest lewy te klocki.
I tak, oto, czekajcie, tylko sprawdzę, jak to sporo. O, ale fajnie, jaki klimat, gąbka. Co ty zrobiłeś na tym statku, jak to wygląda ładnie.
No,
Ale powiem tak, gąbka.
mówiłem, że będzie fajnie.
Tak, tylko że różowy to nie pasuje jakoś do tego.
Jest spoko, jest spoko, jest cozy, jest jak na Europie, na tym, na tym mieszkalnym.
Nie musi. Ale jest fajnie, ej, tutaj teraz.
Jest klimacik. Wiesz, no, to go nie dotykaj. Bo jak się zarazisz, to masz już raczej CK, bo nie mamy na to...
Co wybuchło?
Ej. To już wybuchło?
Co się stało?
Ej, reanimuj mnie, bo ja dosłownie musi mnie reanimować.
Nie ma.
A na górze?
Dobra, czekaj. Ja mu podam coś.
Jedna osoba niech mnie reanimuje cały czas.
Dobra, czekaj, dodam ci jeszcze coś na ten, nie wiem, bandaże ci zarzucę na te oparzenia.
Bo ja umrę.
Może ci pomoże coś.
Nie ma, czekaj.
Co jest?
Dobra, bandaże ci pomagają lekko.
Fosfor.
Bandażujecie. Ta, bandaże ci powinny pomóc. Dobra, ja go już postawię, bandaże wystarczyły. Bandaże wystarczą, no wiedziałem.
Nie, nie wystarczy. Coś jeszcze, coś jeszcze.
Wystarczą, wystarczą.
A jest, jest.
No. Dobra, lecę na górny ja.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, daj mi teraz, idź patrzeć. Gdzie to jest?
Kurde, nie, zamykajcie, zamykajcie, pamiętajcie, zamykajcie.
Dobra, ja tam idę, maska tlenowa.
Dobra, wszystko
Ała!
O kurde!
naprawione już chyba.
One tu są, pomocy!
Mamy ten, wrażony, pełzasz, pełzasz na statku, cofnąć się, cofnąć się, uwaga, cofnąć się, cofnąć się.
Ja będę strzelał, ja będę strzelał, ja będę strzelał, zostaw.
Nie, nie friendly fire, nie friendly fire, spokojnie.
A, no mówię ci, zostaw.
O kurde.
Dobra, mamy go, mamy go.
Leży? Nie.
Zostaw, zostaw, mamy go.
Leży.
I drugi teraz, to jest drugi, to jest jeszcze drugi.
Maski, kombinezon, każdy po kombinezon leci. Żeby was ciśnienie nie rozwaliło. Każdy kombinezon bierze.
Mam go, dobra.
Leży, leży.
Każdy bierze kombinezon, naprawiamy, zamykać wszystkie bramy.
Nie mogę, nie mogę, teraz nie mogę. I tak, i tak.
Dobra, zamykać wszystkie ten.
Ja naprawiam, ja naprawiam, ja naprawiam.
Ja muszę to naprawić, czekaj.
Dobra, wszystko zamykać, co macie. Pinguję wam, gdzie jest zniszczone. Tu, tu.
Dobra.
Ej, dobra.
I gąbka w tej ładowni zamknij, zamknij. Dobra.
Ła, czekaj, bo...
Nie otwiera się ładowni. Pamiętajcie te włazy, bo teraz zamknęliśmy ten właz i praktycznie w ogóle nie uderzyliśmy, tak leciutko się
Ja jeszcze ogarnę.
No.
osadziliśmy i to było git, bo ta woda jakby nam się na cały statek nie wlała dzięki temu.
Wow.
Ja tamtego też nie mogę naprawić, to co?
To chyba było jedno z większych ogarnięć, jakie mieliśmy.
Czekaj, kurde, utratę krwi mam.
Bandaże. O, jest
A,
To już nie
masz.
dobra.
bandaże, tylko na stację.
Gdzie są te szmaty?
Ej, będzie trzeba ten chain gun zamienić.
Góra, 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 coś płynie nas chyba.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Tak.
To jest ten, Madraptor.
Dobra, mamy przeciek. Dobra.
Już.
Ale to jest zrobione jest to.
Zamknij, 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 ktoś klapek tam pójdzie. Szybko, szybko zamknijcie.
Ja pójdę, ja pójdę.
Dobra, i
Ja już idę ten, ja już idę naprawić.
Dobra, idę na działko. Jakby chcieli wbijać.
Dobra.
A tu jest ta stacja nadawcza, dobra.
Dobra, idę uruchomić pompy na wyłączanie tego. A to próbowałem coś zrobić balast.
Ej, coś jest... Aha, ten... Idź ktoś do balastu dziobowego i weź mi napraw go, bo z niego się woda w ogóle nie wypompowuje.
Próbowałem balast coś zrobić.
Jest, chyba ktoś przestawił tę pompę nim.
Które działko?
ja zaraz spojrzę na to.
Dobra, ktoś no musi naprawić, bo nie jestem w stanie płynąć na ruin.
Które działko, kewlar?
Płyniemy do góry. Nie mogę płynąć w dół teraz.
Daj mi.
Nie wiem, czy lekko nie uderzymy od góry. Staram się, żebyśmy tak nie, to nie było, ale płyniemy powoli na sufit.
Oj!
I spadamy.
Nie.
25% jakoś tak, no nie wiem, powinno na setkę się ten.
Gdzie one są? Ile metrów od nas?
65 metrów, dużo ich będzie, więc przygotuj się.
Ale walniemy też?
30 metrów.
Walniemy?
Co walniemy? Nie walniemy nic.
Nie, bo my się rozpadamy, a to po prostu tak płyniesz. O, są! Są!
Jest.
O kurde!
Kurde, wszystkie balasty są rozwalone. Żaden balast mi nie działa. Tylko ten rufowy działa, więc nie mam kontroli <laughs> praktycznie w ogóle.
Dobra, na razie chcemy ich zabić, to resztę, to na razie nas tyle obchodzi.
Dobra.
Dzięki, dzięki, dawaj, dawaj, bo tu...
Dobra, jednego ręcznie, chodź ktoś na tym i go ręcznie zabijemy.
Kewlar jednego pełzacza to... Kewlar, to sobie jednego pełzacza przygniotłeś, to sobie usiadłeś na nim naszym
Gdzie?
To ja wiem, chodźcie ktoś z harpunem na tutaj i go zabij.
okrętem.
Nie mam harpuna, mam
Ja pójdę, ja pójdę.
Ała, fyno!
tylko...
Wymyśl się ktoś działkiem, idź ktoś na działko, ja go harpunem rozwalę, suń się.
Ała, ała, ała! Ała, ale on mnie gryzie, gryzie mnie.
Odsuńcie się, odsuńcie się. O dobra.
Zabity jest.
Nie, żyje, żyje, żyje. Nie trzeba, już go, dobra.
Dobra.
Trzeba to naprawić.
Ja tu naprawię już, ja się zajmę w tym pokoju.
Dobra. Ja mam skafander, ale sobie wyciągnę tego tlen, bo po co? A nie, się duszę w tym. Co jest?
Zdejmij to, zdejmij to, zdejmij to. Musisz sobie, bo to w tym środku tego nie było tlenu.
No i gdzie
No jest tlen więcej z tego.
jest ten skafander?
Co musimy mieć?
Czy to jest reaktor?
Nie, nie, spokojnie, to jest od otwierania drzwi, wiesz? Od włazu, od śluzy.
A, okej, dobra.
Jak otwieram. Chodźcie, dawajcie.
Ma ktoś harpun guna?
Ja mam, ale mam tylko dwa naboje.
Tam trzeba uważać, musimy uważać, ale mocno to. Dobra.
Kurde, to tak kurczę na początku, że na pewno nas pod sufit podnosi, a potem...
Płyniemy.
A i naprawiajcie to w ogóle.
Co mamy naprawiać?
Ściany.
Dobra, tylko pamiętaj, nie popatrzmy siebie.
A, my mamy tu naprawiać jeszcze?
No tak, popatrzmy się.
No, bo to trzeba naprawić wyciek, naprawić tutaj trzeba. Od lewej jest wejście chyba. A nie.
Dobra, gąbka. Tu mam, tu.
Tu mamy też wejście jedno. To chodź tu wejdzie.
Wejście jest z prawej chyba. Albo od góry jest
No,
Dobra, uwaga, powoli,
wejście?
tu, tu.
tu, ale tu odstęp od siebie zróbmy, żeby nie było. Ktoś musi te drzwi wyważyć.
Ja mam łom.
Ja też mam.
O, dobra.
A nie, nie trzeba uważać.
Dobra, jest git. Nie trzeba było.
Uważajcie, jak będzie taki zombiak w skafandrze, to musicie się od niego trzymać z dala. Jak on was ujebie, to zamienicie się w coś takiego, to zdechniecie.
Dobra, to na spokojnie. To jedna osoba przodem idzie. Kto? Gąbka idziesz przodem, czy kto?
Ja.
Tylko dobra broń.
Gąbka idzie przodem. I po kolei idziemy. Na spokojnie.
Dobra. Posprawdzajmy każdy pokój, tu nic nie ma.
Dobra, otwieram ten tu do dole.
A idę przodem.
Czysto.
No.
Jest generator.
I są
Czekaj, kable im wezmę, kable i butle z paliwem. A tu już są ten. Tu są jeszcze takie elementy, nie?
Dobra, odpalaj go.
Te elementy.
I idę połatać jeszcze.
Ale te komponentów nie bardzo potrzebujemy.
A po co one są? Jak one działają?
One, no to jest jakby, to są jakieś na przykład do dzielenia, plus z tego można jakby różne takie
Dobra.
A mechanizmy takie robić.
systemy zrobić. A to jest dosyć zaawansowane.
Pompy są włączone?
Bo ja tak, bo reaktor odpaliłem.
Dobra.
Dobra, walić, chodźcie.
Albo spada powoli?
Ale mamy to zaliczone?
Powoli spada. Tak.
No mamy.
No to po co to te robimy?
Żeby się nie zepsuło w czasie, bo jak się nadajnik wyłączy, a my
A.
Dobra, chodźcie.
będziemy przy tym tu z powrotem ten. Dobra. To poczekaj na nas, nie? Z tym otwieraniem śluzy. Dobra. Czekajcie, to niech się wypompuje.
Zamknij.
Niech się wypompuje. Ja cię.
No.
To w szybkim tempie.
Coś jest przed nami. Coś dużego. Leci.
To
Idę na działko,
Płynie, płynie nas.
naprawiaj, to naprawiaj.
Uwaga, uwaga, uderzenie będzie.
idę na działko.
Tak,
Ja idę na działko, ja idę na
O!
już mam to.
działko, ty, ja idę na działko, ty na prawej.
Dobra, dobra, dobra.
Mam, jestem na działku. Widzę go.
Napraw ten, napraw ten. Ja będę strzelał, napraw tą dziurę.
Gdzie jest dziura? Gdzie? Mów kewlar.
Ja już ogarnę, gąbka.
To jest Hammerhead, to nie jest najgorzej.
Maski nie mam!
Nie, no.
Martwy jest.
Dobra. Uderzyliśmy. Nie mam pojęcia, gdzie jest zniszczone. Kombinezon, kombinezon. Ała, ała!
O!
Co się dzieje?
Zdążyłem.
Dobra, kombinezony.
Ej, w ostatnim momencie i już mógłbym się udusić.
Dobra, wyłączam alarm. <laughs> Fajny, fajny ten alarm jest, jak jest awaria, to mogę ten.
Ej, super jest ta barotrauma, tak szczerze.
Ale jak ktoś ten alarm, to tak, o cholera, reaktor zaraz wybuchnie.
Jest super się tą barotraumę gra, tak szczerze.
No fajna gra i tania. W ogóle inżynier albo mechanik ma taki perk, który pozwala takiemu uprząż zrobić, która jakby sprawia, że jeśli wleci was woda pod wysokim ciśnieniem. A możesz mi też to zrobić? I to...
Ale to już kiedy nie?
Atakują nas pełzacze.
Bo, a dobra, to ja już idę. Daj, daj, daj mi kewlar, daj mi.
Dobra, masz działko. Działko, działko, zajmij się działkiem, bo żyjesz trochę. Ja to ogarnę, zamykam tu. Zamykam balans, dobra, jest ten, już spokojnie, nie będziemy raszyć tuneli.
O kurde. Mogą nas zaatakować. Nie dziwcie się.
Wpłynął, wpłynął, jeden, dwa wpłynęły, rozwaliły śluzę całą. Uwaga, kombinezony, kombinezony.
A od dołu?
A ja tam płynę, ja tam płynę. O kurde.
Miałem przeciek, dwa te duże pełzacze. Dobra, z nożem je będę.
Wow!
Dawaj go, dawaj go, ja go od pleców. Spokojnie, Gąbka, dasz radę.
Jest, mamy go!
Jest go, kurde, bierz go. Dobra.
Tylko harpu... Jajo, jajo, butozaura mamy!
Bo nie wiem, czy nawet go się też kupić nie da, ale nie wiem, w fabrykatorze możesz skraftować.
Co jest? Czemu mi się mapa odpaliła? Worta to jest tylko lokalizacja, tu nie zadukujemy sobie.
Ups.
Oj, oj, oj.
Kurde, mi...
No to... <laughs> Aha.
Czy co, musimy dalej grać?
Potencjalne miejsce na placówkę. Czyli co, płyniemy dalej, no. A.
Nie jestem pewien. Wydaje mi się, że to jest też trochę losowe, wiesz?
Co? O co chodzi?
Co?
No, płyniemy dalej jakby.
Płyniemy dalej, bo nie mamy... My dopłynęliśmy do lokalizacji, ale nie mamy do zadokowania.
A zasejwowało nam, czy nie?
Tak, oczywiście.
Co z...
A to mogę sobie wyjść, czy nie? Bo ja chyba ten będę kończył.
No to co, no to chyba już na tyle na dziś.
Znaczy teoretycznie możemy, tak jakby nas od początku tej trasy no weźmie.
Dobra, no to dajcie.
Znaczy możemy skończyć.
To lobby serwera, tak? Czy menu?
Wychodzimy?
Dobra, zara.
Dobra, to ten. To się manu. To dobra, wchodzę do lobby.
Tak.
To się zabi... O.